Zadanie piętnaste. Trzywyrazowy ciąg, w skład którego wchodzą liczby jeden odjąć dwa a, dwanaście razy czterdzieści osiem jest geometryczny. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba a jest równa. I teraz, żeby wyznaczyć wartość a, to tutaj dobrze jest skorzystać z własności ciągu geometrycznego. Własność ciągu geometrycznego mówi nam o tym, że środkowy wyraz podniesiony do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo co poprzedni razy kolejny. Czyli jeżeli tutaj sobie przyjmiemy, że a jeden jest równe liczbie jeden odjąć dwa a, że a dwa jest równe dwanaście oraz że a trzy jest równe liczbie czterdzieści osiem, to na podstawie własności ciągu geometrycznego możemy zapisać, że drugi wyraz do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo co a jeden razy a trzy. I z racji tego, że drugi wyraz ciągu jest równy dwanaście, to tutaj mamy dwanaście do potęgi drugiej, które jest równe liczbie jeden odjąć dwa a i to musimy pomnożyć przez czterdzieści osiem. W kolejnym kroku zawartość tego mno-, nawiasu mnożymy przez czterdzieści osiem, no i oczywiście tutaj też musimy wyznaczyć wartość tej potęgi. dwanaście do potęgi drugiej to jest sto czterdzieści cztery. No i teraz tak, czterdzieści osiem razy jeden to jest czterdzieści osiem i czterdzieści osiem razy minus dwa a to jest minus dziewięćdziesiąt sześć a. Uzyskane równanie zamieniam stronami, czyli będę miała czterdzieści osiem odjąć dziewięćdziesiąt sześć a, które jest równe liczbie sto czterdzieści cztery. Oznacza to, że minus dziewięćdziesiąt sześć a jest równe liczbie sto czterdzieści cztery minus dziewięćdziesiąt osiem, czyli minus dziewięćdziesiąt sześć a będzie równe w tego typu przypadku liczbie dziewięćdziesiąt sześć. No i teraz całe równanie dzielimy obustronnie przez minus dziewięćdziesiąt sześć, uzyskując a równe liczbie minus jeden. Czyli widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź A.